Częstym pytaniem naszych klientów jest, co zrobić, żeby nasza róża pnąca kwitła co roku, cały rok, oczywiście wyłączając zimę, na całej swojej długości. Sprzedamy Państwu tutaj pewien taki trik, bardzo, bardzo prosty. Zawsze należy pamiętać, że nie należy prowadzić róży pnącej, pędów róży pnącej od razu do góry. Zawsze je zaginamy na lewo, na prawo, ewentualnie jeżeli pergolę mamy okrągłą, wokół tej pergoli. Przykład jest tutaj ten pęd, który się tutaj tam nam pięknie przewiesza i dzięki temu, że ten pęd się przewiesza, to jest pęd dwuletni tutaj, w tym roku wybijają nam nowe pędy, zakończone oczywiście za 2-3 tygodnie będzie to wszystko okwiecone. Przez to, że ten pęd jest zaginamy, a nie prowadzimy go do góry, kwitnie on nam na całej długości, a nie tylko na czubku, gdzieś tu, gdybyśmy tak prowadzili go cały czas prosto. Oczywiście chcemy, żeby nasza pergola jak najszybciej nam zagaiła, zarosła cały ogród, no ale niestety, jeżeli puścimy ją tak jak tutaj często popełniamy ten błąd, że puścimy go po prostu wzdłuż do góry tej pergoli, żeby szybko, szybko nam rosły te pędy do góry, powoduje to, że od dołu pędy w ogóle nam nie kwitną, nie mają liści, natomiast całe kwitnienie przechodzi nam na górę, na czubki tych właśnie pędów. Tu jesteśmy przy pędzie tej samej odmiany róży, ale przy 4-5-letnim pędzie. Przed chwilą oglądaliśmy pęd 7-8-letni. Teraz ten pęd 4-5-letni, ten krzew 4-5-letni, mimo tego, że jest posadzony praktycznie na dole, jest w cieniu, bo zasłania nam tutaj rajskie jabłuszko, zasłania nam cały ten dół. Daliśmy sobie radę i ta róża zaczęła nam się krzewić od dołu. Dlaczego? Co zrobiliśmy, że ta róża krzewi się od dołu? Pierwszy pęd od razu zagięliśmy, jak tu Państwo widzą, i dzięki temu wyrastają z tego pędu świeże, nowe pędy, które również zaginamy, jak Państwo tutaj widzą. I dzięki temu też tu od dołu cały czas nam kwitnie, mamy następny pęd, który będzie przywiązany i będzie nam w tym roku ta pergola już też również kwitła od dołu. Nie tylko tu cała góra, ale również od dołu będziemy się cieszyć kwiatami, mimo że ta część kwiatów właściwie dopiero jest w słońcu jest to strona zachodnia, praktycznie od godziny powiedzmy no 17 dopiero jest tutaj słońce. Natomiast tutaj na górze również te pędy były zaginane i dzięki temu mamy każdy pęd będzie zakończony pąkiem kwiatowym. Także proszę Państwa, nie bójmy się, no trochę przy tych różach pnących trzeba popracować z tym zaginaniem. Wystarczy, nie musi być kąt 90 stopni, wystarczy naprawdę mniejszy kąt, byle tą różę trochę ją spowodować jej trochę no, jakiś stres, żeby ona musiała wydać coraz więcej, coraz dłuższych pędów.
Tu chcemy Państwu pokazać i udowodnić, że róża pnąca nadaje się na żywopłoty, nie tylko róża parkowa. I zastosowaliśmy tutaj ten sam manewr, zaginanie pędów. W zeszłym roku, to jest dwuletni, trzyletni pęd, został dwuletni pęd, to trzyletni pęd, został w zeszłym roku zagięty i proszę zobaczyć, w tym roku mamy całą masę nowych pędów, które będą zakończone oczywiście pąkami kwiatowymi. Co możemy jeszcze zrobić? Tu od dołu widzicie Państwo, trochę mamy tutaj, no mogłoby być trochę więcej tych pędów. Za późno zaczęliśmy tą różę przyginać. Wychodzą tak zwane szparagi, wyrastają nam. Możemy ten poczekać, jak powiedzmy ten szparag będzie troszeczkę dłuższy i również go zagiąć, przywiązać go do płotu, albo możemy w tym momencie uszczyknąć go. I tu rozkrzewi nam się 2-3 pędy, będziemy mieli już nowe za jakieś 2-3 miesiące, które możemy puścić tutaj na dół płotu. No i oczywiście dzięki temu stworzymy pierwsze piętro, tu mamy drugie piętro i z tych pędów stworzymy trzecie piętro i kolejny z tych pędów i dzięki temu w ciągu 3-4 lat praktycznie zagaimy cały ten płot, będzie piękny żywopłot obsypany kwiatami. Jedna róża praktycznie wystarczy na 2 do 3 metry, jak Państwo widzą. W zależności też oczywiście od odmiany. Ta odmiana akurat bije mocne, długie pędy, więc nawet jedna co 2-3 metry, co 3 metry można posadzić taką odmianę. I też w ciągu 4-5 lat praktycznie my mamy okwiecony cały płot.